Cześć moi drodzy, jeżeli nie jesteś firmą Tip and Donation, która nie realizuje płatności od x lat dla swoich pracowników, przede wszystkim dla osób, które z nią e, współpracowały, no to ten film nie będzie cię w żaden sposób dotyczył, ponieważ dzisiaj będziemy oglądać rewelacyjnych pracowników na rewelacyjnym e, poziomie, w którym, którzy wiedzą, jak po prostu e, to się robi i po prostu jeżeli jesteś osobą, która nie wie co i jak, to tego nie rób, nie bierz się za rzeczy, na których się kompletnie nie zna. Także moi drodzy, wy zostawiacie łapeczkę w górę, a my dalej czekamy na płatności od Tip and Donation, bo to już, to już, to już nawet nie jest mem. To jest szczera prawda i problem. No, setki tysięcy osób pokrzywdzonych i ogromne pieniądze. Zainteresujcie się tematem, bo mówię, naprawdę warto i trzeba by było już coś z tym zrobić. W każdym razie zapraszam was na rewelacyjnych pracowników na innym poziomie. Zostaw oczywiście łapeczkę w górę, nasz hashtag pracownicy i bądź dobrym pracodawcą. Pamiętaj o tym. Mistrzowskie intro. Także czuj się zatrudniony u mnie w firmie rozwalania drewna. Proszę bardzo, zaczynamy od tłuczenia. Więcej tłuczenia, jeszcze więcej tłuczenia. Tłuczenie, samo tłuczenie. Tutaj źle trochę trafił. Ajajaj, tam się jeden przewalił. Musisz go podnieść i rozwalić. Musisz go po... Po, je, nawet bokiem uderza. Uderzył w tamten. Jeszcze jeden leży luźno, mordo. Musisz to zrobić. Dlaczego on każdy rozwala na jedno uderzenie? Czy ta siekiera jest z jakiegoś neodymu? To jest niepoważne. Tutaj mamy gościa, który robi sobie elegancką wycinkę w marmurze. Ja teraz czekam na y, obrobienie kominka, na kamień, granit, y, którym będziemy mieli obrobiony kominek. Czekam, czekam i nie wiem, co się wydarzy, nie wiem kiedy. W każdym razie wszystko jest ponacinane. Miejmy nadzieję, że chociaż firma kominkowa zrealizuje <laughs> swoje zaległości wobec mnie i innych osób. W każdym, nie no, mam bardzo fajną firmę od kominka, jak będziecie chcieli, to dajcie znać na, na maila, to dam wam informację, co i jak do kogo uderzać. I to gościu robi ręcznie, zobaczcie to, to nie jest tak, że pracuje za niego jakaś maszyna, tylko on nacina swoją ręką, robiąc różne salta z tą ręką. Tu oczywiście wykonany, zrobił to ręcznie. Okej, a tutaj mamy gościa, który wycina płyty C D. Czy on przygotował... O, to jest szkło. A na co takie koła będą przeznaczone? Czy to będzie jakaś... Hmm, czy to... Uuu, to jest nawet satysfakcjonujące. Metoda definiująca bystre prace robotnicze ciężkie, ale sobie przetłumaczyłem na angielski w każdym razie. Dobrze, bo po, po chińsku nie rozumiem, nie wiem. Nie uczę się na co dzień chińskiego, także on to normalnie zdmucha, robi tak. Get out of here, get out of here. Proszę bardzo. Dobrze. Czy to będą płyty C D? Mam nadzieję, że nie. Tutaj mamy pracownika jakiegoś sklepu, który wspaniale składa spodnie, ale potem weź to przymierz i złóż z powrotem, żeby wyglądało tak samo jak przed chwilą. No nie jest to możliwe, także żeby... O, silny. Mordo, nawleka gąsienicę dwoma rękoma. I, z i zaopatrzył to. Jep, jep, jep. A, przesuwa to w drugą stronę. A teraz sobie zamknie gąsienicę. Jak? Jopytom jok! Jesus. I zakleszczy to czymś, tam wsadzi jakąś śrubę. I oni to zrobili rękoma, rozumiecie to? Także człowiek nie zawsze zawodzi. O, proszę bardzo, możesz przesunąć sobie za pomocą belki tam wejściówę. To, to jest kobita? Proszę bardzo. Żung, żang, żing! Jaka ona jest silna! Czy ona... Okej. Ręczna technika pomaga kierowcom zmieniać opony yy, wszechczasów. <laughs> Od wielu czasów, od wielu lat to działa. No i jest wsadzona, dobrze! Proszę bardzo, a tutaj mamy, czy to będzie odlew jakiejś cegły? Ci pracownicy nas dzisiaj pozaskakują, coś tak, jeb makaron na to, czy to będzie jakiś fondue z makaronem?
Miejmy nadzieję, że nie. Albo to jest ta taka siatka, włókno. To jest takie włókno, które zlepi całą powierzchnię. Ja wiem, o co chodzi. Ja wiem, o co chodzi! Jo się buduje, jo wiem! Jo rozumiem. To będzie, to jest sos do makaronu tak naprawdę. Nie, śmieję się, ale... No i to włókno będzie ok. Po drugiej stronie będzie oczywiście wszystko zostało za... zategowane, zatentegowane się mówi tak u nas, zategowane, zatentegowane, zateguj, tenteguj, proszę bardzo, o, wyciągnie całość, z tamtej strony będzie delikatnie pociągał. No i co? O, to takie wzory się porobiły, myślałem, że to jest... Co ty robisz z tą rybą? Ona od razu do wody! Ziup na główeczkę, proszę bardzo. Ta ryba, ona spokojnie gdzieś tam, ziup, kolejna. Tutaj mamy jakiś stelaż prawdopodobnie na altanę ogrodową. Może to będzie nawet taka altana grillowa ogrodowa, wiecie, o co chodzi. Wszystko jest przygotowane, fragmenty do góry, sklejają to, nitują czy cokolwiek. No nie no, drewna raczej to, to nie będzie nitowanie, w każdym razie gdzieś tam zlepianie tych elementów. Całość do góry, proszę bardzo, zrobili to w, nie, <laughs> w niecałe czterdzieści pięć minut. Także jeden przygotowany, elementy dachowe, proszę bardzo, mam nadzieję, że na to pójdzie jeszcze jakaś papa, ewentualnie e, jakaś, nie wiem, pięć warstw jakiegoś, nie wiem, jakiejś bejcy, która zapowie... To chiński domek, to jest chiński domek, w Mulan taki był! Obijanie torów kolejowych. Co, ty masz taką siłę, typie? Jeb. To trochę waży, jeb. Oni łamią tory? Jaka to musi być i tory na pół. Ci ludzie łamią tory na pół! Te stal! Ja wiem, że stal zdrożała, ale prace takich pracowników są nieocenione. Jaką oni mają siłę! A tutaj mamy gościa na koparce, który prawdopodobnie on trzysta sześćdziesiąt backflipa na koparce robi. Odwraca się i odepchnie się, żeby wjechać tutaj na górę na lawetę. Ludzie to nagrywają, on wie, co ma robić. Powoli do góry. Dziu. I w drugą stronę, do tyłu gąsienicą. Oczywiście, że tak. Tutaj wjeżdżamy na pole ryżowe jakimś samochodem, który no nie ma dużego pola manewru. Poradził sobie z tym polem ryżowym, wjechał tam. Tutaj za tym samochodem będzie prawdopodobnie wyje... Co ty robisz? Co ty robisz? Nie do, te, nie, nie do tej rzeki. Co ty robisz? A, gościu zawrócił! Jo już rozumiem, chłop se tam zawrócił. Co tu się dzieje? A ten tutaj dmucha arbuza jakiegoś, zawija, będzie go obcinał. Będą robić sushi, sushi z balonu. Arbuza? Sushi z balonu, oczywiście, że tak, on będzie to robił na ślepo. I jeszcze dodatkowe ten. A, będzie przygotowywał sobie krojenie seleru albo cokolwiek innego, kukurydza. Ale będzie to robił tak, żeby balon nie strzelił. Ziup, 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 ziup. Jeb ten balon! Proszę bardzo, czyli da się obcinać kukurydzę, żeby jej nie, żeby obciąć kukurydzę, a nie rozwalić balona. Ten jeszcze robi tu jakieś dziwne sztuczki. Jeszcze trafił na tę kukurydzę, posprzątał cały stół. Odłożył wszystko w temacie, proszę bardzo, mam talent. Must be the music, tylko że kręcone nożami. Tutaj zbieramy... Co z tym słonecznikiem? Czemu go nadziewasz? Żeby rósł wyższy? Czemu on obcinał ten słonecznik? Jaki to miało sens, żeby go nadziewać potem? Tutaj mamy pędy bambusowe, które później zostaną wyko-, albo to miecz samurajski. A co to jest? Pałka wodna? Czemu ona jest czarna na końcu? O co tutaj chodziło? Spawy! Mamy spawanie ogrodzeń. Będą betonowe ogrodzenia. Co to jest? Żłobienie, że niby drewniane. Później malowane bejcą, mam nadzieję, że tak. To jest chore. This is sick. To jest sick drewienko.
Mam zmiażdżony łeb. Czajcie to. I bejcowane, proszę bardzo. Miejmy nadzieję, że jeszcze na kolor. Nie no, bez, bez koloru zostanie, ale jest zrobione pięknie. Nie trzeba by było wyszukiwać jakiegoś wyszukanego drewna. Wyszukiwać wyszukanego drewna. Jednak jest malowanie! No i takie ogrodzenia pozostają już tam na stałe. Mam nadzieję, że oczywiście odpowiednie obrobienie pójdzie, bo to widać, że tam było coś malowane. Także obróbcie to, to nie jest koniec waszej pracy. A tutaj przygotowujemy cegłę, zbiera kolejne warstwy i tak się robi cegłę gdzieś w Chinach. Oczywiście całość będziemy musieli jeszcze poodrywać, bo tam nie wszystkie miejsca się oderwały, ale to jest tani sposób na zrobienie bardzo dobrej cegły. No i ci pracownicy wiedzą, jak to robić. Czemu ten gościu robi popas w tym? To jest podłoga, prawda? To tam musiało być bardzo dużo posadzki. Myślałem, że to jacyś mali ludzie, że w sensie dzieci się tym zajmują, a nie. Tutaj będzie, o, szklenie, proszę bardzo, na takim dźwigu wciąganie tego do góry. Miałem robione okna, więc wiem też, jak działają takie rzeczy i jak to wnieść na najwyższe piętro budynku, ewentualnie na, powiedzmy, piętnaste piętro. Wszystko powoli do góry, żeby tylko to nie uderzyło w tamto miejsce. Ciągnijmy to do góry. Teraz jak to wciągną do góry? Teraz to jest pytanie, bo to już prawie mają na miejscu. I co dalej? Co dalej z tym zrobić? Tak to wciągają. Nie wiem, w jaki sposób to zrobili, a nie można było tego wnieść klatką schodową, byłoby, ja rozumiem, żeby to było ciężkie, natomiast by było mniej roboty, wiecie, o co chodzi. I do zaszklenia całe te pięterko, proszę bardzo, oczywiście zapianowane. Robienie na takich wysokościach jest bardzo ryzykowne. No ale jednak, no i ludzie sobie radzą, zobacz. Pomysłowi pracownicy budowlani na wyższym poziomie dwadzieścia siedem. Poprzednich dwudziestu części, dwudziestu sześciu części <laughs> nie widziałem, natomiast no, zobaczymy, co się wydarzy. Oni tutaj będzie przygotowanie schodów prawdopodobnie, czyli on sobie jakoś to zaszalu-, zaszaluje, tak zwany. To jest szalunek zrobiony pod schody, jest go więcej, jakieś powycinanie schodów. No, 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 no. No, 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 no. I tutaj potem, czyli nie zbija tego belkami, tylko on sobie to przygotował, przygotował już na całości. Jezu, ile roboty. I to wszystko, co później zalejesz betonem, zaszalujesz od góry i zalejesz betonem, to może się wydarzyć. Oczywiście, że to może się wydarzyć. No, fajna sprawa. Bardzo fajna sprawa. Oczywiście schodki będą później odmierzane. Ale no, trzeba mieć troszeczkę czasu i chęci, żeby coś takiego przygotować. U mnie szalowanie schodów wyglądało znacznie inaczej. W domu już niebawem będę wam też podsyłał, jak tam u mnie na budowie, e, co się dzieje, bo, bo wiem, że czekacie. Wybaczcie, taką podjęliśmy decyzję z moją kochaną Asią, że nie będziemy tego wszystkiego pokazywać do czasu, aż raczej nie będziemy tam mieszkać, ewentualnie później zobaczymy, co będziemy chcieli pokazać. Na pewno oprowadzenie z wnętrza domu y, zrobimy, czyli pokażemy wam, jak mieszkamy, jak wszystko się odbywa. No potrzebujemy jeszcze czasu, nie wiem, czy w tym roku się uda. Mamy maj, także do września chcielibyśmy e, zrobić wykończenie przynajmniej dołu, a później zobaczymy, no bo to jest oczekiwanie później na stolarzy, rozumiecie, na osoby od wykończeniówki, bo teoretycznie stan deweloperski mamy już zakończony. Na dzień dzisiejszy, w którym to nagrywam, brakuje nam tylko czterech, pięciu dni pracy, żeby stworzyć e, e, szczyty, to znaczy, żeby, o, mamy jeszcze wibrator tutaj do betonu. Hehe, wibrator, nie podchodźcie do tego w taki sposób, tak się nazywa ten przyrząd. Oczywiście schody idealnie wylane i tak dalej, natomiast tak jak mówię, na ten moment mamy etap e, Surowy, zamknięty, przeddeweloperski, nawet już mamy zrobioną elewację. Praktycznie mamy stan przeddeweloperski z racji tego, że brakuje nam tylko ocieplenia poddasza. Mamy już wełnę położoną na górze, wystarczy zrobić regipsy, O S B i tak dalej i wszystko się poukłada, także będzie dobrze. Schody ściągnięte, proszę bardzo. Także jeżeli dotrwałeś do tego momentu i bardzo czekasz na to, żeby zobaczyć, jak niedługo będziemy mieszkali, oczywiście dzięki wam, dzięki mojej ciężkiej pracy, ale też dzięki wam, wszystkim osobom wspierającym na streamach, donatującym, wspierającym kanał i tak dalej, dzięki wam ten dom również może powstać. Jesteście naprawdę taką bardzo fajną, rozsądną cegiełką do tego, żeby to wszystko wybudować, także bardzo serdecznie wam wszystkim dziękuję i tak jak mówię, jeżeli dotrwałeś do tego momentu i chcesz, żebym pokazał ci, jak mieszkamy, mam nadzieję, że już w wrześniu będę mógł pokazać więcej, to zostawiajcie łapeczki w górę. Jeżeli nie, no to na pewno w przyszłym roku, na początku przyszłego roku chcemy się wprowadzić, no ale teraz pozostaje etap wykończenia, więc wszystko będzie trwało. Natomiast tutaj kopiemy bardzo dużą dziurę, prawdopodobnie będą robić jakieś, czy to, co to jest zalewanie betonem? Po co tam zalewacie beton? Czy to jest jakaś przydomowa oczyszczalnia? Czy to będą jakieś, czy to jest jakaś wędzarnia? O co tutaj chodzi? Czemu takie grzybki z tego wystają? I czemu to jest obkładane kamieniem? O co tutaj chodzi? Co to za stelaże tu będą robione? O co tutaj? What the fuck is going on here? A, bo tam beton już był wlany w to i tylko osadzili na tym e, te, te belki, te belki takie stropowe, bym powiedział, takie no drewniane e, belki, a tutaj mamy przygotowanie oczywiście jeszcze drewna, całość będzie oczywiście zabejcowana. Drewno jest e, wcześniej zamoczone w specjalnym płynie, bo jest, ma takie e, zielone fragmenty, powiedzmy, czyli ono było tak jakby konserwowane do przygotowania. Pod to wszystko jest oczywiście teraz szlifowane. Mamy beleczki, proszę bardzo, no właśnie. Koszta domu są niewyobrażalne. Zrobienie takiego tarasu, zrobienie balkonów, osobne e, te, antre, jakieś antresole, jakieś tarasy, jakieś e, tak zwane portfenetry, wiecie o co chodzi, żeby je wszystko przygotować, to wszystko kosztuje. I zobaczcie, wygląda to pięknie, ale co z tego, jak kosztowało miliony złotych i czy było warto, nie wiem. A na koniec zostawmy sobie elewację, bo prawdopodobnie zobaczymy teraz wykonaną elewację, albo taras, jakiś drewniany taras, albo to wszystko będzie zasypane kamieniem. Yy, no nie, będzie tutaj jednak jakaś wysypka czegoś, no, czyli betonowy taras. A po co? Po co robicie betonowy taras, jak wystarczyło zrobić bardzo fajną kostkę? Chyba że oni naprawdę nie chcieli, chcieli mieć po prostu taki betonowy podjazd. Oczywiście on był wcześniej e, zaszalowany i zrobiona taka, powiedzmy, no nie mógł być wylany na całości, to trzeba było zrobić jakąś dylatację. To bardzo dziwny temat. Po co? Jezu, to impregnacja, co roku impregnacja, chodzenie po tym. No fajnie, wygląda to... A, bo to są odlane takie ogromne płyty. No ciekawe, ciekawe, oczywiście wszystko zasadzone. Jest tam dylatacja, tam będzie usypywane to prawdopodobnie kamieniami pomiędzy, ewentualnie po prostu e, taką ziemią. Ile roboty. Czy było warto? Nie wiem, bo nie będę tam mieszkał. Ale ile roboty! Jesus. I te to są kamienie, oczywiście, że tak. No wygląda fajnie! Czy warto było szaleć tak przez całe życie? Nie wiem, zapytajcie ich. I to tyle, moi drodzy, w dzisiejszym kreatywnym odcinku z ludzi pomysłowych, ludzi i pracowników na bardzo wysokim poziomie, którzy pokazują ci, jak wykonać niektóre prace. Także mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli chcecie więcej, zostawcie oczywiście łapeczki w górę. No i co? Uderzajcie do Karola, prezesa firmy Tip and Donation, żeby wreszcie zrealizował płatności. Mi nie wisi dużo pieniędzy, ale innym ludziom wisi masę, masę kasy i to są naprawdę miliony złotych. Także zacznijmy coś powoli z tym robić. Mistrzowski łokieć, trzymajcie się, do zobaczenia już jutro, bo odcinki codziennie o piętnastej w tygodniu i o dziesiątej w weekendy. Na razie, łokieć, pół!